Ten silnik ma 8 bagnetów oleju. Wszędzie mamy olej w środku. Widać, że on jest mokrawy od góry. Będę musiał ściągnąć filterek. Pościągam niektóre elementy, będzie łatwiej dojść. Jest on ciepły, bo go testowałem w parametrach. No tam nie za wiele widać, delikatnie powietrze. Różni się ciśnienie, ale nie jakoś tam spektakularnie, żeby zweryfikować od razu, że jest uszkodzenie turbiny. No będziemy musieli ją tam zobaczyć paluchem chociażby. Żadnych błędów nie ma, a jest usterka, że brakuje mocy, brakuje, odcina moc temu samochodowi. No i zobaczcie, jaki on jest uwalony od spodu czarnym olejem. Coś tu się nieźle leje, ale od dołu nie za wiele widać. Od góry zresztą też. Będziemy musieli chyba zdemontować kilka elementów. Coś mi się wydaje. O, tutaj widzimy troszeczkę, jak jest uwalone. Opaska. O, tutaj zobaczcie, jak to wygląda. No wszystko jest zachlapane olejem. Od strony turbo. Będzie chyba turbo do ściągnięcia, coś mi się wydaje. Jest cała uwalona. Od góry widzę, jak cieknie. Nie wiem, czy widzicie. Od góry cieknie. Przez przewód. Muszę go opuścić i muszę zobaczyć od górnej części, włożyć tam palucha. No i sprawdzimy jeszcze odmę olejową w tym samochodzie. Z odmy olejowej się leje. Jest tutaj wyciek. Turbina jest cała zapocona i tam jak głęboko wsadzę palucha, no to jest dosyć spory luz w tej turbince. Wszystko jest upaćkane, także turbina idzie do zwalenia. No i do wymiany będzie odma olejowa. Odma olejowa zintegrowana, jak widzicie. Czyli całą pokrywę trzeba wymienić. Trzeba zwalić te przewody wszystkie, poodkręcać, zdemontować pokrywę, wyczyścić tam, gdzie uszczeleczka będzie, z nową uszczelką założyć nową pokrywę. No i turbina do zrzucenia, jak mówiłem. Jest ona w całości. Będziemy ją teraz pakować i zawozić na regenerację. A tutaj mamy dziurę po turbinie, trochę walki z tym było, bo jest to 4 napęd. Więc musieliśmy niektóre elementy pościągać.
No, dwa razy więcej roboty jest niż w dwunapędówce. No i zaraz będę się zajmował za pokrywę zaworów. Jeszcze trochę roboty zostało, jest ona założona w połowie, można powiedzieć. Zregenerowana. Ale tak, tamta poprzednia miała problem z geometrią, ze zmienną geometrią, stała, więc trzeba było ją całkowicie wymienić. Wyczyścić się nie dało niestety. No i teraz jeszcze podłączę DPF-ik i ten. No i składam dół cały, bo dół też jest rozłożony, więc mam nadzieję, że jeszcze ze 3 godzinki i będzie to złożone. A pokrywa już jest wymieniona. Pokrywa już jest nowa. Jak widzicie. Nówka sztuka założona. No i w odmie też już będzie sucho. Jest on złożony, już odpalaliśmy go. Teraz jedziemy na testa. Zawsze po regeneracji turbiny trzeba odpalić tak, żeby nie odpalić w zasadzie. Turbina nie może wejść na wysokie obroty, bo może się zatrzeć. My w tym przypadku wyłączyliśmy kostki od wtrysków, no i po prostu sobie kręciliśmy go. Później je podłączyliśmy i wszystko hula. Dobra, jadę na test i malina. W zasadzie nie ma co nagrywać, bo ciśnienie do ładowania jest prawidłowe. Kamera mi prawie wypadła. Ciśnienie prawidłowe. Zmienna geometria w turbinie też widać, że sobie procentowo ładnie śmiga. Nic się nie przycina. Także samochód jest do oddania. Jeszcze wjedziemy na halę, zobaczymy, czy nie ma wycieków. I to na tyle, więc do następnego. Cześć. A jeszcze tu jesteś. No dobra, no to jeszcze zobaczymy jedną naprawę. Mamy tutaj a8d4, V8 FSI 4.2 V8. Obecnie błędy szczytuję. Będziemy tutaj uszczelniać silnik, bo jest cały brudny, zachlapany, no i wymieniać rozrząd. Także bierzemy się do roboty, nie ma co tam gadać, pierdzielić kocopoły. No, tym samochodem wjechałem w zasadzie 5 minut temu i zobaczcie, jak się z tego 5 minut stoi ten samochód. Już jest kałuża. Nie będę bawił się w rozszczepianie elementów w pojedyncze kosteczki, tylko całą instalację zrzucam, odpinam i silnik mi zejdzie. Można zrobić to, słuchajcie, w ten sposób, że zrzucić skrzynię biegów i wymienić rozrząd. Natomiast my mamy wiele wycieków. Zrzucam silnik i będziemy mieli na pewno ładne podejście, żeby zobaczyć i ocenić, skąd te wycieki są. Na pewno są z uszczelniacza wału przód, z misy olejowej, spod kolektora. Więc jak będziemy mieli silnik wyjęty, to będzie nam łatwiej. Mniej pracy będzie niż rozbierać to na samochodzie. Dobra, tak to wygląda. Bierzemy się dalej do pracy. Tutaj mamy wał, jak widzicie, innej konstrukcji. Trzeba wyciągnąć wałek. Znaczy wał z trzpienia wysunąć. Wał leży zdjęty tutaj. No i tak wygląda buda. Nie jest ona brudna, jest w porządku, ładna, elegancka. Teraz tak, będziemy ściągać skrzynię biegów. Będziemy ściągać wydechy, skrzynię biegów i będziemy patrzeć ten rozrząd. Tutaj widzę, że troszeczkę gdzieś tam wody skapywało. Jest ona wyschnięta. Trzeba zobaczyć dokładnie, przyjrzeć się, czy nie ma wycieku. Na pewno wyciek widzimy z bocznej części. Trzeba pokrywy też podnieść i wymienić uszczelki pokryw. Są to, słuchajcie, głowice tak jakby podwójne, dlatego że mamy tu pokrywę, tu mamy łożysko i gorzej jak cieknie nam z tej części, bo trzeba tą pokrywę, te łożysko wyciągać, wałki luzować. Wyciek mamy z kolektora ssącego, jak mówiłem wcześniej. Nawet widać, jak świeży on jest, zobaczcie, aż płynie sobie, wszystko jest pooblepiane. Także ciężko by to było robić na samochodzie, dlatego też jestem zwolennikiem zrzucania tego i zrobienia prawidłowo. Termostat, zobaczcie, jak wygląda pompa wody, wszystko jest brudne. Wszystko trzeba dokładnie wyczyścić. Zaświecę latareczką. O, zobaczcie, jaki jest wyciek. Tu mamy takie korytko w środku. To jest korytko, taka dziurka, korytko wylotowe właśnie różnego rodzaju ścieków, deszczówki i innych rzeczy, jak tam nam nakapie. No i jak widzimy, z tego korytka wycieka nam olej, więc tam jest duża nieszczelność. Podniesiemy i zobaczymy, co jest przyczyną. No i wszystko jest takie dosyć świeże. Jak widać, trochę zmywacza na to pójdzie. Tu mamy syf. Też wymienimy, o, widać świeży wyciek, wymienimy uszczelki pokryw zaworów. No bo i tak będziemy je przecież ściągać do blokowania rozrządu, więc... No ale wycieku jest sporo też z tyłu. Ten silnik ma 8 bagnetów oleju. Wszędzie mamy olej w środku.
Więc będziemy musieli jednak ściągnąć też wałki. I z drugiej strony to samo pewnie będzie, podejrzewam. No i mokro mamy w części środkowej, jak widzicie. Wszystko pod kolektorem ssącym jest upaprane olejem. <laughs> Zblokowany. Z tej strony wałeczki też są zblokowane. Rozrząd jest otwarty. Jutro będzie ściągnięty. A z przodu jest założona blokadka wału korbowego. Taka tutaj ładna, fajna, wkręcana. Więc fajny patencik. Poduszeczka jest uszkodzona. O tak ona wygląda. Do wymiany. I tutaj, jak widzicie, te uszczelki pomiędzy głowicą są do wymiany. Jest to twarde. Nie będę dotykał, bo zaraz to pęknie i będę zbierał pozostałości. No i z tej uszczeleczki też się lało. Twarda jak kamień. Także będzie to wszystko na pewno fajnie, ładnie zrobione. Zaraz ściągnę jeszcze te kurde bele uszczelki. Popychacze zostały wszystkie sprawdzone. Jak widzicie, łożysko zostało zdemontowane. Uszczelka, która tutaj była w stanie agonalnym. A dokładnie chodzi mi o tą uszczelkę. Widzicie, to jest uszczelka pod łożyskiem. Z jednej i z drugiej strony ona jest. Tutaj mamy elementy, które zostały zdemontowane. Widać mocne zużycie. Będę zaraz sprawdzał koła zmiennych faz. No i montujemy oryginały na pojazd. Tarcza hamulcowa, sztuka 1800 ponad złotych. Jest to tarcza mocno wyeksploatowana. Czuć bardzo mocno rant i nierówną powierzchnię, nawet bardzo sfalowaną. Taka tarcza przy takiej masie pojazdu potrafi pęknąć przy mocnym hamowaniu. Dlatego też warto zadbać o hamulce, o bezpieczeństwo. Tutaj mamy wszystkie rzeczy wyczyszczone, będą jeszcze raz czyszczone. Są pozbyte z nagaru. Będziemy, jeszcze te fajki muszę wyjąć, bo tam jest woda, o-ring. Będziemy wszystko czyścić i montować. Czekamy ogólnie na te uszczeleczki jeszcze. Jak widzicie, jest to z grubsza wyczyszczone. No ale tutaj jest ok. I będziemy te uszczelki montować. Więc na razie stoimy z robotą, bo nie mamy jak puzzle. Brakuje jednego elementu, żebyśmy zaczęli to składać. No niestety rozrządu nie złożymy, no bo wałków nie założymy, bo nie mamy uszczelek, więc coś z czymś się zazębia. Tak to oto wygląda ten silnik. Tutaj będzie więcej materiału z tego silnika. Tutaj mamy Phaetona. Jestem na etapie ustawiania pompowtrysków na zegar.
Są to pompowtryski, które były regenerowane. 3 sztuki i wszystkie były sprawdzane. Tu zostało jeszcze 5 sztuk. Są to pompowtryski opisane. Mamy numery. Ja wszystkie sobie zapisałem kolejnością, gdzie który był. I zestaw do pompowtrysków montażowy został wymieniony. Takie gumeczki, jak widzicie, inne pierdółki. Także warto o to zadbać, żeby to było dobre. No i jeżeli chodzi o elektrykę, w agonalnym stanie były przewody świec żarowych. Widzicie, co się z nimi dzieje? Ja je wszystkie tu rzuciłem. O Boże święty. Wszystkie je wywaliłem. No i zrobiłem na nowo przewody takie. Klient dostarczył oryginały, które ładnie pasują i sobie po prostu to składałem wszystko. Dużo czasu to mi zajęło, taka peszelka. Peszelka jest z elektrycznego, samochodowa. I ładną peszelkę mu tutaj zrobiłem. Także jest to bardzo ładnie zrobione. Z tą peszlą był duży problem, jeżeli chcecie kroić tym, to nie róbcie tego, bo ja już się dwa razy skaleczyłem, dlatego też używam takiego nożyka małego. Mamy różne groty i sobie taki założyłem zaokrąglony i szło jak masełko. To teraz porównajcie grot, jaki jest tutaj. On nawet brudny, a jaki jest grot tutaj mały. Także taką małą peszlę trzeba ciąć czymś małym. Podam indeks, jakby ktoś zapytał w komentarzu. No i jak zawsze skrzyneczkę wygrywa widz, który się wyświetla teraz na filmie. I do następnego. Cześć!